A więc witam w trzeciej części mojego materiału. Tym razem kolejny raz będę pracował nad jeszcze lepszą jakością dźwięku. Tak, w międzyczasie po nagraniu drugiego odcinka był u mnie kolega. Nieco pograliśmy w tą grę, w misję. O, ręczne ustawienia, grę dowolną, poziom trudności mistrz, czyli wyższy od eksperta, więc trochę sobie przypomniałem taktyk, no przypomniałem sobie, jak się gra. Myślę, że szybko załatwimy misję. Nie chcę robić dzwonu księgi i świecy, będę uparty pod tym względem. I zrobimy na ratunek albo pustkowie. Powiedzmy, niech będzie pustkowie.
Do not despair, Your Majesty. Though this swampy region has yet to be transformed into a comfortable home, I'm sure we can fulfill your mother's dream. I suggest we start small and figure out a way to productively reform this swampy ground. Perhaps building a festive fairground in the middle of this desolate quagmire will be sufficient proof of your achievement and ability.
E, tak, jaki mamy cel? Zbudować pole turniejowe. Do tego wystarczy zbudować e, pałac na poziom trzeci, ras innych niż ludzka. Nie można korzystać z usług magów. Po raz kolejny kiepsko, ale myślę, że jeśli dostępne są świątynie, to rozwiążemy to za pomocą świątyń. O tak, co tu mamy na początek? Kuźnie. Dobra, ja myślę, że zbuduję, że pójdzie łatwo.
Majesty, a local blacksmith offers new services.
A czegoś tu nie rozumiem. Ach, tak. Właśnie, wyświetla mi wszystkie budynki dostępne w misji, zamiast tylko budynków dostępnych w tej chwili. E, już to naprawiłem. I rozbudujemy się troszeczkę. Nie mamy dużo pieniędzy na start, ale jest to misja na poziomie początkującym, więc myślę, że pójdzie tutaj wszystko szybko i łatwo i sprawnie. It's more heroes. Tak, it needs more heroes.
The new building is complete. Sovereign, your marketplace now serves you better.
Zrobimy dzień targowy, póki i tak nie ma żadnych bohaterów i zaraz będą łowcy.
Your Highness, we've improved the guardhouse.
Zrobimy to tak, że czterech łowców
Your marketplace now serves you better. Majesty, local blacksmith offers new service.
i tak, czterech łowców i pojedziemy już w świątynię.
Building is complete.
Oj, tak, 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 samouczek. Doskonale wiem, że potrzebuję czterech łowców, żeby rozbudować zamek na poziom drugi. O, przy okazji tutaj poulepszam. A stać mnie na to, co się będę oszczędzał. O, muszę kupić broń. Świetnie.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
O, a, głupio zrobiłem, wyrzuciłem ich z targu. Kupili coś? Nie, nie kupili nic przez to. No. Jak już mówiłem, w trakcie dnia targowego nie można nic kupować na targu.
Sovereign, the building.
Więc był to błąd z mojej strony. Mhm. No cóż, pieniądze się dość szybko stopiły, ale póki co nawet nie widać ani jednego mobka na mapie, więc czuję się dość bezpiecznie. <laughs>
The palace renovations are finished. Your Majesty, the royal treasury is nearly empty.
Ach, tak, jeszcze zapomniałem o budynku zwanym karczmą, który również dostarcza pieniędzy. Tak, zombie, zombie, zombie. Myślę, że najskuteczniejszą metodą będzie zbudowanie świątyni krypty, której kapłanki mogą po zdobyciu kilku leveli przejmować kontrolę nad wszelkimi nieumarłymi. Oj, na razie wam niepotrzebne są potionki lecznicze, więc będę robił ten dzień targowy. Znawca jezior. Zombie to bardzo słaby przeciwnik, tak naprawdę zwykły strażnik pałacowy jest w stanie dać mu radę. No, jak mu się poszczęści. Oczywiście dużo od tego w tej grze zależy. Czy się komuś poszczęści, czy nie poszczęści. Na szczęście ta jednostka nie jest zbyt bojowa, nie atakuje budynków.
O, tysiąc trzysta trzydzieści i proszę bardzo, będzie świątynia krypty. No myślę, że najbardziej będzie się ona opłacała ze względu na mopki biegające po tej mapie, chociaż czy ja wiem? No, myślę, że jeszcze świątynię Ferwusa zbudujemy. Rekrutuje się w niej takich bodajże okultystów, którzy zajmują się ojej, oj, którzy, którzy rzucają uroki na mopki. Tak, z tego co widzę, rozwiązałem po części swoje problemy z crashowaniem się gry. Teraz gra zamiast crashować minimalizuje się. Tak. Stąd w sumie jeszcze nie wiem, czy to będzie przerwa w nagraniu, czy po prostu zobaczycie kawałek mojego pulpitu z otworzonymi programami. Coś tam wymyślę. Myślę, że nie będę robił żadnej przerwy w nagraniu, po prostu najwyżej. Znaczy nie będę... Ale zgubiłem myśl. Po prostu wytnę ten fragmencik, on jest bardzo nieodczuwalny. Tylko zminimalizowanie się gry i powrót jej do zmaksymalizowanego stanu. Mroczne zamczysko, leże potworów. Ach, pójdzie łatwo, myślę. <clears throat> O, już chodzą szkielety przyzywane przez kapłanki. Ale się obłowisz, kolego. Oj, myślałem, że zginiesz. A ty, pełno potków masz ze sobą. Się nie musisz martwić. Musisz sobie expić fajnie. Ja się zastanawiam, czy nie ma takiej zależności, że z im większej odległości strzela łowca, tym większe obrażenia zadaje. Jest to możliwe. Och, siostra się wystraszyła. Oj, czy mamy już wszystkie kapłanki? Nie, jeszcze jedna. O, szkielety mu pomogą. Więc myślę, że sobie chłopak poradzi świetnie. Obłowi się na skrzynkach ze skarbami.
Ojej, co mi tu zabiło kapłankę? No co za wredny ogr. Dobra, spróbujemy jeszcze ze świątynią Fervusa. A zrobię wam dzień targowy, nie, nie będę się z wami szczypał. Tak leżę. Tu co? Zrujnowany zamek. Aha, stąd wychodzą zombiaki, stąd wychodzą te dziwne plujki, a stąd wychodzą niedźwiedzie. Proste. Ale zrobimy tu świątynię Fervusa, wezwiemy paru okultystów. Ach tak. Co ty masz za czary na start? Oczarowanie stwora, no właśnie. I coś, o czym jeszcze wcześniej nie wspominałem, bo w żadnej misji wcześniej nie używałem świątyń. Każda świątynia ma trzy lub dwa poziomy w wypadku świątyń, które można zbudować dopiero przy trzecim poziomie pałacu. I każdy poziom świątyni daje nam dodatkowy czar, który możemy rzucać po prostu za pieniądze. No tutaj mamy teraz postarzenie i uleczanie. <clears throat> Jeśli tą świątynię ulepszymy do trzeciego poziomu, będziemy mieli reanimację, czyli po prostu najzwyklejsze wskrzeszenie bohatera. Możemy tego dokonać dopóki, e, że tak powiem, istnieją w formie nagrobka. Ten nagrobek znika po, nie wiem, jednym dniu chyba w grze, albo coś takiego, ten nagrobek znika. Wtedy już nie można wskrzesić bohatera. Wskrzeszanie jest na trzecim poziomie świątyni krypty oraz tutaj na trzecim poziomie świątyni Agreli również mamy wskrzeszanie. Dobra, robimy ostatniego okultystę. Tu tak, tu teraz by się kasa przydała. Odważny wąż. Świecący bimbom. <laughs> Tak naprawdę fajnie się nazywają.
We've improved the guardhouse.
Odważny wąż. Ucieka w popłochu. Yy, tak, właśnie yy, przed chwilą mi się gra skraszowała. Dlatego startuję tutaj jeszcze raz ten fragment. E, teraz się trochę zgubiłem, co ja robiłem ostatnio. Aha, dzień targowy, badania, kuźnia. Tak, to robiłem ostatnio. Co ty tam szukasz? Przytem Elvis. A, nie mam kasy na nagrody na razie.
Your marketplace now serves you better.
Dobra, ulepszymy kuźnię na maksa, targ na maksa i biorę się już za wyznaczanie nagród tutaj. Potem pieniądze będą mi bardzo szybko przychodziły i rozbuduję zamek do trzeciego poziomu błyskawicznie. Wtedy postawię pola turniejowe i koniec. O, jeden H P.
The local blacksmith offers
Umarł mi okultysta, tak. <clears throat> To teraz potrzeba dziewięćset pięćdziesiąt golda. Mam nadzieję, że poborcy podatkowi za chwilkę przyjdą mnie z goldem. Aj, może zrobimy to tak na chwilkę. Ustawienia, prędkość gry na maksa znów. Poczekam tylko, aż mi się gold uzbiera. Naprawdę ta misja nie stawia żadnego wyzwania, cała mapa jest odkryta. Mhm.
The building has been
Tak, poczekamy do tysiąca golda.
is near.
No, jeśli nie wiecie, czemu tyle szkieletów się tu szwenda, to oczywiście jest to zasługa siostry Krypty, które, które sobie summonują tych szkieletów na potęgę.
Your marketplace now serves you better.
Dobra, możemy już obniżyć prędkość gry do normalnej. Oj, tak chciałem. Oczywiście oprócz tego chodzą tu też jakieś niedźwiedzie, prawdopodobnie gdzieś tu są szczury zauroczone przez zdrowego liska i innych okultystów. Tak, niedźwiedzie, gdzieś szczury, możliwe, że te, nie wiem, co to są orły, jastrzębie, jakieś ptaki po prostu również zauroczone. No cóż, to czekać na trzy i pół tysiąca golda, czekać, aż te budynki zostaną zniszczone i tyle. Ta mapa naprawdę nie daje zbyt dużo wyzwań. Drewniany znak, zamek Dark Moor.
Próbuję kliknąć jednego z okultystów. Oj! Nie chciałem dać na niego nagrody. Czyżby mi się udało? Nie. O właśnie, co to? Kamuflaż. Ach, takie czary im dochodzą. Zdaje się, że są oni niewidoczni dla potworów typu orzeł właśnie, kiedy są pod kamuflażem. No cóż, jest to misja o tyle nudna, że bardzo łatwo ją przejść. <clears throat> Po rozwaleniu tych trzech budynków praktycznie nawet nie ma żadnych przeciwników na mapie. Robi się co chce. Hmm. No, więcej śmiałków, nie? Kto to? Uśmiechnięty pudel. O, już przyszedł i rzuca sztyletami. Jeszcze siostra Celeste. No, pojawiło się już sporo. Sporo śmiałków chcących zdobyć nagrodę. O, możemy ulepszyć zamek. Naprawdę ta misja będzie... W sumie ciągnie się tylko ze względu na zwykłe ograniczenia tego, że rozbudowa chwilę trwa. Ale jest krótką, szybką misją. No, tak wygląda pałac trzeciego poziomu. Tak wygląda po raz kolejny mój pulpit. <laughs> Nie, wytnę to. W każdym razie... Aha, aha, aha. Tak, muszę zniszczyć mroczne zamczysko i inne takie głupoty. Aha, miałem zniszczyć tylko to, żeby zbudować te... Co to miało być? E... O, mogę krasnoludzką osadę zbudować też. A nie, nie mogę, właśnie. Nie mogę. A, pola turniejowe. dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt. Nie sądzę, żebym był w potrzebie zrobienia kolejnej kapłanki.
Czemu oni się tak boją tych zombiaków? Przecież to takie cienkie. Żaden przeciwnik. Oj, oj, oj. Toż to nie jest przeciwnik. Niesamowity piasek czy piesek? Piasek. No i w ten sposób kończymy naszą misję. Pole turniejowe, tak. Mało pamiętam na temat tego budynku i w sumie nie jestem do końca w stanie stwierdzić, do czego był, służył ten budynek. Tak, w zasadzie po zniszczeniu tego budynku sprawa wyglądałaby tak, że jedynymi miejscami respawnu jakichkolwiek jednostek złych byłby ten kanał ściekowy. Jedynymi, jedynym wyzwaniem dla moich bohaterów byłyby szczury i szczurołaki.
Your Majesty, the new building, we are victorious, Your Majesty.
No właśnie. Nie zdążyłem na badania spojrzeć. Po pól turniejowych. Tak, gra skończona.
It's done, Majesty.
Jak zwykle. O, jak zwykle zapomniałem o tym, że jest jakaś końcowa gadka. W każdym razie pokazuję teraz statystyki. Wychodzę do menu głównego. Zdmuchuję świeczki i żegnam się. Na razie.